Witam was w takiej niecodziennej scenerii, czyli w serii, której tak nazwałem to rozkminy, czyli w serii, gdzie będę gadał o jakichś rzeczach i tak dalej, co mi wpadnie do głowy, a jako że nie, mi to będzie trzymało się w głowie przez jakiś tam czas, to wolę, łatwiej będzie mi powiedzenie tak wprost, na żywo, niż tak w scenariuszu, więc tak, witam was w serii rozkminy, wiem, oryginalna seria bardzo, <laughs> ale tak. Dzisiaj po prostu będzie tam panel, gdzie, jakie będą informacje i tak dalej. Dzisiaj się zajmiemy tak, moim contentem na kanale, najemniczymi klapkami i to chyba tyle, bo dzisiaj tak będzie taki, jako że to jest odcinek wstępny, to będą tylko tak dwie tematy, ale moim zdaniem ciekawe do omówienia. A i zapomniałem, będzie jeszcze moje gadanie o gameplayu, co tam się dzieje u mnie teraz na ekranie, więc bo tak, nagrałem to na żywo, więc będzie nerwiania się. Ale jak widać gram buzownikiem, a lubię grać, buzownik jest spoko. Rzadko nim gram na casualu, ale postanowiłem sobie pograć. A tak, na początku, o moim kontencie na kanale, to jak widzicie staram się teraz tak jakoś robić takie serie na kanale, czyli żeby tak ładnie wszystko posegregować, czyli na przykład właśnie seria z rozkminy, krótko o i pseudoporadnik, jeszcze planuję, no jeszcze streamie to jako, może powiedzieć, powiedzmy czwarta seria. Jeszcze planuję jakąś piątą serię, ale to jeszcze nie będę wiedział. Nie, i to nie będą loadouty, od razu mówię, nie, nie będę nagrywał. Nie będę nagrywał. Czuję się dobity, <laughs> dobity się czuję. Ale tak, planuję tak 4-5 serii na kanale, z tymi streamami to 4 będzie. Wolę mieć wszystko tak posegregowane, a nie, że tak wszystko jest takie, że to jest taki zwykły film. Będę musiał sobie w playlistach sobie tak wszystko porządkować, bo tam jest naprawdę taki bajzel jest, bo dawno nie aktualizowałem. Ostatni film, który tam aktualizowałem, to serii moje... Nie, to był odcinek z moje ulubione bronie, ale nikt ich nie lubi. Właśnie powiem tak, robię powiedzmy taki sequel tego, tylko że to będzie odcinek z broni, które ja lubię, ale inni nie lubią. A nie, czekaj, to był... Nie, czekaj, czekaj. To co nagrałem to broni, które wszyscy lubią, ale ja nie lubię. A ja będę teraz nagrywał odcinki, których ja lubię bronię, ale inni nie lubią. Dobra. Dobra, ogarnąłem, dobra. Nie mam scenariusza, dlatego tak gadam freestylem. Demo, co ty planowałeś? Co planowałeś? Ale tak, będzie film właśnie z broni, które ja lubię, ale nikt nie lubi. I jeszcze film z broniami, inne brońmi alternatywnymi do grania na MVM-ie. No trochę scenariuszu będę miał do opisania, ale mam nadzieję i trochę montażu, bo chciałbym trochę pójść z montażem trochę bardziej w, jak chodzi o mój kanał. Bo i chyba nawet zrobię taką dwutygodniową przerwę od filmów, żeby bardziej zająć się montażem. Jakby nie było filmów przez 2 tygodnie, to robiłem montaż. Uczyłem się montażu, tak jakby. Albo jestem leniwy, bo to zazwyczaj to też jest taka opcja. Duża opcja jest taka, że nie będzie filmów, bo jestem leniwy.
Ojeju. Dobra, jakoś uciekliśmy. Ale Matko Boska, już widziałem te działka, już się bałem, bo... Tak, muszę kiedyś powiedzieć, dlaczego nienawidzę inżynierów, ale to kiedyś, nie teraz. A co ja chciałem jeszcze powiedzieć? A, o klapkach, dobra, klapkach. Ale tak, takim głównym tematem odcinka rozkmin to będą najemnicze klapki i dlaczego serwer jest w takim miejscu, jakim jest i co można poprawić, i chyba dużo osób o tym chyba mówiło, ale może powiem na taki głośniejszy tego, na publiczny, o, to tak byłoby lepiej. A dodatek, co mogą nie wiedzieć, to Najemnicze Klapki to jest serwer polski oczywiście, stworzony przez Lumikowa, Redowskiego i Pora. Tak, wiem, że chyba Por też miał coś w tym projekcie dużo do powiedzenia. Ała. No i tak, serwer był planowany na wakacje i nawet wyszedł w wakacje. Chyba w czerwcu wyszedł, jak kojarzę. Na ekranie będziecie mieli oficjalny wydanie, trailer do oficjalne wydanie serwera, który wyszedł na wakacje, bo stricte właśnie jak serwer nazywał Najemnicze Klapki, był skonstruowany tak, żeby był na wakacje. Taki eventowy TF2 tego wakacyjny, gdzie nie mamy w ogóle żadnego eventu wakacyjnego w samym TF2. I takie coś naprawdę było spoko, bo dało się jakkolwiek nieciekawe, jak umiał trafić, taki ciekawe rozmaicenie w TF2, bo wiemy, że te eventy summerowe są takie trochę, no wcześniej były takie średnie, to teraz są teraz trochę średnie, bo no tak, no średnie są, bądźmy szczerze, tak. To nie tak samo jak na przykład Halloween, bo Halloween to ma wszystkie te kontrakty i tak dalej, a Najemnicze Klapki to taki fajny był event wakacyjny, który nam pozwalał grać z innymi graczami polskimi oczywiście, na TF2. Ała. I tam było wszystko spoko, no serwer tam działał, do sierpnia było spoko. Tam do sierpnia było spoko, bo ludzie grali. No były problemy pod koniec, bo ludzie było mało, ale dalej grali, bo było wakacje. Później pod koniec, tam w wrześniu powiedzieli, że serwer będzie dalej grany, że będzie otwarty i tak dalej. Bo jak dużo osób tam grało wtedy, to można by jeszcze zostawić.
No i ale serwer właśnie we wrześniu tak trochę nie radził sobie, bo dużo osób nie grało, bo to był wrzesień, czyli taki okres, gdzie ludzie bardziej grali na casualu albo mieli własne sprawy niż grali w T2. Ale właśnie w okolicach września wpadli na pomysł, żeby zrobić własny Freak Fortress z własnymi bossami i tak dalej. Ja nie jestem fanem Freak Fortress, ja tam wolę Saxtona i tego casualowego. A wiem, że dużo osób się cieszyło i że... Ale wiem, że tam wiedziałem, słyszałem, że się cieszyli ludzie, że jest ten, bo miał więcej, że będzie miał więcej funkcji niż ten brygadowy Saxton Hale. Co finalnie się okazało, że chyba więcej ludzi gra na Saxtonie na brygadzie graczy. Tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien, bo nie interesuję się tym trybem, więc nie jestem ekspertem. No i dużo osób tam właśnie przychodziło z brygady na zwykłego tam, na klapkowe, ale jako że później klapki były martwe, to wrócili do brygadowej. Czekaj tak chwilę. No i tak, później niby był listopad. Nie pamiętam, co było w listopadzie, chyba próba ożywienia serweru przez promocję i tak dalej. I nadszedł grudzień, czyli Smismas. Smismas w tym roku, w poprzednim roku był taki spoko, ale rok wcześniej był lepszy. I jaki chodzi i o mapy, i o kosmetyki. Ale na klapkach pojawił się ten kalendarz eventowy, gdzie gracze mogą zdobyć tyle punktów, ile w danym dniu i zdobyć tam nagrody, czyli czapki. Na początku to ludzie się... Najprawdopodobniej kampowcy, bo dużo osób z Competitiva grało na klapkach. I siedzi. Ale nie jestem pewien. Śmiało się z tego, że za zrobienie na przykład 60 punktów dostajemy jedną czapkę wartą refa i 30... No refa po prostu, najkrócej. No wiecie, to było trochę zabawne. A najgorzej, najlepiej to było wtedy już drugiego dnia, gdzie jako Battle Engineer miałeś zdobyć mini działkiem około 80-60 punktów w jednym dniu, ale jako że nikt wtedy nie grał, to oni obniżyli do 40 i chyba później do 20. No właśnie później to obniżyli do bardzo małych punktów, bo nikt prawie nie grał na tym. Znaczy, nadbił chyba okres od 8 do 12, nie jestem pewien, ale wtedy ledwo kto grał. I nie było coś takiego, że osoby, które... Matka Boska. I tam nie było, bo właśnie był okres taki jednego dnia, gdzie... Nie kilku dni, gdzie w ogóle nikt nie grał i nie było żadnych punktów I pamiętam, że to wtedy Victorinox wygrał, ale nie działało tak, że wszystkie te nagrody poprzedniego dnia leciały do Victorinoxa, tylko po prostu mijały. No w sumie moim zdaniem to logiczne akurat, bo... No bo wiecie, bo to jest po prostu jak na przykład jak promocje w Szejkomacie w Biedronce. Jest na jeden dzień i później znikają. I tak to tak działa.
Ale pod koniec chyba była najlepsza nagroda, czyli nieźle. Pod koniec była nagroda z Unusualem i jeszcze chyba z kluczem i szczerze warto było czekać do końca, pewnie każdy czekał do końca i tak później wszyscy narzekali na to, że to nie oni, że i tak było w emotkach tego nazwane to, że serwer, <laughs> że ciula z tym, że oni nie trafili czy coś. Oczywiście ja to mówię z pamięci, nie mówię, że ja wszystko pamiętam z tego. Bo nic nie pamiętam. I tak, po nowy rok to nic się nie stało, a później dostaliśmy ankietę, gdzie tam Radowski się pytał, jakby hipotetycznie, jakby były nowe mapy, to jaką nowe tryby, znaczy się, czy nowy serwer, czy cokolwiek to było, to co by kto wybrał i najwięcej osób wybrało na idle serwery i wiecie jak to się... I skończyło się na tym, że najemnicze klapki mają idle serwery. Moim zdaniem to chyba najgłupsza głupota z wszystkich. Jakby wiecie, nie wiem po co nam idle serwery, skoro Tufort jest jak on... Tufort jest takim idle serwerem, no ale to inna sprawa. Ale tak, sprawa jest tak... A do dzisiaj serwer siedzi martwy, nikt prawie nie gra. Od czasu do czasu jakiś bot z cheatami wejdzie, ale to tylko jedynie tyle. I takie pytanie, i takie można by się zadać sobie pytanie, czy da się naprawić najemnicze klapki? Da się, po prostu normalną rzecz to jest to, że po prostu trzymać w okresie wakacyjnym, to tylko tyle. Może ktoś kiedyś bardziej to wypowie, ale serwer najlepiej działał wtedy, kiedy był właśnie ten okres wakacyjny, a nie, że otrzymamy, że serwer, który był na wakacje, jest nie na wakacje i to nie działa tak szczerze bym powiedział. Ale wiecie, to tylko kwestia subiektywna, ale coś, co jest na wakacje, powinno być na wakacje, a nie, że są na przykład, nie wiem, serwer wakacyjny na świątecznym. No to tak trochę nie działa. Ale może po tym filmie coś się zmieni i zrozumią, że trzeba dawać na świąteczny, a nie na ogólny. Bo wtedy jest lepsza atmosfera, ale to wiecie, to jest tylko moje zdanie. Także tyle to chyba z tej rozkminy, trochę długo wyszło. Mam nadzieję, że ktoś zrozumie mnie, co ja mówiłem i nie potrafię, jak mówię, nie potrafię gadać, tak z freestylem, ale może kiedyś mi się uda. I obiecuję, że rozkminy nie będą co odcinek, tylko bo to będzie taki wtedy co mi wpadnie do głowy, a tak to dzisiaj na tyle. Ja mogę wam życzyć miłego dnia, trzymajcie się i do widzenia.
Damn, Daniel.